Motocyklista kopie dziurę w lodzie, ku aprobacie chłopczyka z tatą, ale starej babie nie podoba się to.
Gruby!
Jeszcze się nie, do, nie, do, nie doszedł pan do wody.
No, usiadł mi na tym, ale już.
A może pan tak, żeby do wody dojść?
Bywałem, jeździłem kiedyś na takim i... Co?
Może pan tak zrobić, żeby do wody dojść, żebyśmy zobaczyli?
Próbuję.
Podejdź kawałek.
Ziemia!
Wydech mi wody.
Jedź pan pod własne okna i jeździ, dobra? A nie tutaj, co?
A gdzie mam jeździć? No?
A wie to, co, mnie- co mnie to obchodzi? Gówno.
Mnie też.
Spokojnie sobie jechali, nie robiąc nikomu krzywdy, ale czekała na nich niespodzianka, rozwieszona pomiędzy drzewami.
Ja pierdolę.
Na szczęście nic mu się nie stało.
A. Spierda... Spierda...
Ta linka to nie była jedyna niespodzianka. Zobaczcie, co się odwaliło, jak wracali tą drogą. Jadąc przez łąkę, spotkał ekipę dresiarzów, którym nie spodobała się ta sztuka.
Sorry panowie, nie chcieli.
Z pola,
Kur...
Ci coś!
Stary, ogarnij się, nie zgubiłem się!
To jest... Zgubiłeś się, k***a, widzę tutaj cię codziennie! Na tym motorku!
Pierwszy raz tu jestem przecież!
Nie pierwszy raz!
Kur... Pytam się, gdzie jest droga, pytam się.
Ludzie dbają, kur... Człowieku, pracują ludzie, pole nie widzisz?
Ale nie jadę po polu!
Ale jak to jest pole? Codziennie ci tutaj widzimy. To, że masz motorek, to co, masz być fajny?
Pierwszy raz...
Teraz ci ten motorek mogę...
Droga, pytam się kulturalnie.
Jest droga, trzeba było się nie gubić. Tam tego pola.
Dokładnie.
Raz.
Pole zasiane.
Dziwny typ odwala jakieś akcje na drodze.
Odpier... Pojeba... Jamal!
Zatrzymali się na stacji i chwilę później ten typ podszedł do nich.
O co ci chodzi? O co ci chodzi? Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Od kogo?
Ale od kogo? Bo...
Spokój! Spokój, gościu.
Nie,
Nie.
Możesz sobie zobaczyć na filmiku, nie ma. Nie jesteśmy od niego.
To, to... To ogląd...
Kobieta kobietę.
My nie jesteśmy od niego.
Nawet z nim nie
Nie, dobra, dobra, rozumiem, okej.
Dziewczynę i mnie, co? No właśnie, że to.
Dobra, Grzesiek też.
No ej! Uspokój, gościu! Uspokój, uspokój się. Dobra, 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 ale uspokójmy się wszyscy. Nic się nie stało, nie jesteśmy od niego, no. Okej, mogłeś się pomylić, no dobra.
Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Dobra, ale kurwa. Dobra, ale ja dobra.
Nie ma za co, przepraszam.
No jak nie mam za co, stary? Dobra.
Ja naprawdę nie chciałem, no myślałem, że to on.
No ale też ze mnie jeździ na kładzie, tylko na crossie, taka propos.
Tak, ale tu nie, to na kładzie.
Dobra.
Okazało się, że pomylił ich z kimś innym.
Stało się, stało się. Dobra, jadę, bo mam
Kurwa, jakaś babka. Jakaś starsza pani. Dobra, nie będę zagłuszał.
Czekała na niego pod drzewem starsza pani, która nie chciała mu puścić takiej jazdy po łące płazem.
Co ona robi?
Dzień dobry. Pomóc coś może pani?
Tyle lat sieję tą trawę. A ty tak po prostu mi po niej jeździsz, to jest moja trawa.
Proszę panią, ale ja po niej jeżdżę dwa lata.
Buduję ją, a ty mi po niej jeździsz.
Ale nigdy nie było z tym problemu.
Ale jestem starsza, boli mnie głowa, proszę mi tu nie jeździć.
Ale proszę panią, tu kawałek jest mojej łąki.
Proszę mi tu nie jeździć.
A pani się uspokoi, co pani robi? Pa panią. Zaraz na policję zadzwonię.
Wynoś mi się stąd.
Na policję zadzwonię.
To moja łąka, ja zaraz zadzwonię.
Kurwa, stara.